Wybicie i kolejna szansa dla Nowotańca. Zobaczmy, i to jest jeden do zera. A jednak, a jednak sędzia podnosi tutaj chorągiewkę. Ma troszkę miejsca, gdzie zagra. Do boku będzie wrzutka po ziemi. Szansa teraz, obrońca wyłapuje piłkę. Kasper Słysz podaje tutaj. Czyrny Dawid do Słysza i teraz dobre podanie. Zobaczmy, czy tutaj pokazuje rękę Kasper Słysz i to okazja. Pieniążek, Pieniążek tutaj chciał zaciągnąć rywala. Zobaczmy, kolejny zwód i jest szansa na bramkę. Zobaczmy, ależ mało brakowało tutaj. Wrzut w pole karne, jest okazja. Teraz zobaczmy i niecelnie tutaj e, Maślany. Ale jeszcze indywidualnie może być szansa i zobaczmy! Dopiero teraz dostaje piłkę. Będzie szukał dośrodkowania. Zobaczmy, jest szansa, jest główka, jest gol! Jest! Dobre rozegranie w trójkącie. Teraz tutaj okazja dla Nowotańca. Tutaj wszyscy podnoszą ręce. Stalą związane już od młodzieńczych lat. Chwilowy epizod L K S Pisarowca, ale teraz zobaczmy, jest niebezpiecznie u podopiecznych Jaślara. Teraz zobaczmy, wrzutka i jest wyjście bramkarza. Jeszcze będzie okazja, klos prosto. Komułka, kolejne długie podanie. Czy tym razem będzie okazja? Jaba, jeden do jednego. Teraz dobre przyjęcie Stali Sanok i teraz będzie okazja z przywilej korzyści. Zobaczmy Sumara, Sumara, tutaj jest jeden na jeden, jest strzał i bramkarz broni fenomenalnie. Jest tutaj kolejny groźny faul drużyny gości i faulu Espana. Espana, ależ tutaj to było niebezpieczne. Jest groźne dośrodkowanie i po raz kolejny dobrze wychodzi bramkarz. Jest dośrodkowanie, zobaczmy i teraz lekkie zamieszanie. Jeden z zawodników leży i czy to jest rzut karny? I niecelne podanie, ale Szymon Słysz nie trafia w piłkę, jest dośrodkowanie, jest groźny strzał i czy będzie gol? Mało brakowało drużynie punktu pierwotnego, tam gdzie się poprzednia akcja zaczęła i teraz zawodnik z numerem jedenaście tutaj Espana do wrzutka i jest groźnie, bardzo groźnie, ale